Pani Dagmaro, takie zajęcia, co chcecie przekazać tym dzieciom?
A przekazać dzieciom oczywiście, żeby kochały koszykówkę, jak najbardziej.
No tak, ale były tu różne sprawnościowe zajęcia. Czy tak ćwiczycie właśnie?
Tak, tak ćwiczymy. Właśnie chodzi o to, że nie bawimy się tylko piłką, tak jakby, tylko w sumie wszystko robimy. Przez płotki skaczemy, no biegamy w sumie. <laughs>
Czyli co ma to zwiększyć szybkość, zwinność?
Tak, zwinność, skoczność, wszystko.
Jak wam się podoba taka lekcja? Chcecie częściej, żeby panie tutaj z pierwszej ligi was trenowały, ćwiczyły?
Lekcja taka w ramach współpracy edukacyjno-sportowej między klubem MKS MOS Karkonosze a szkołą podstawową numer 10. Czwarta B, dziewczynki, chłopcy. Myślę, że nie tylko promocja koszykówki, ale promocja przede wszystkim ruchu. A jeszcze nie raz będziemy się spotykać z tymi młodymi sportowcami.
Może wejdzie to stałego repertuaru pokazywanie takich ćwiczeń w innych szkołach.
Znaczy, my mamy współpracę jeszcze ze szkołą podstawową numer 2 i też tam będziemy w najbliższym czasie. Myślę, że to jest dobra rzecz, żeby tym młodym ludziom pokazywać takie ćwiczenia i przede wszystkim, żeby oni widzieli, że starsi sportowcy też potrafią do nich po prostu przyjść.
Myślicie, że znajdziecie jakieś talenty wśród tych dzieci?
Znaczy, może nie talenty na dzień dzisiejszy, ale myślę, że jeżeli te dzieci wejdą w systematyczny trening, systematyczny ruch, to wtedy z tego wszystko wyjdzie. A im więcej tych dzieci będzie, tym lepiej dla nas.
Podoba taka lekcja WF-u.
Bardzo nam się podoba.
Chciałybyście takie w szkole własnej?
Tak, bardzo.
Co wam się takiego podobało?
Spadochrony! Najbardziej!
Najbardziej spadochrony?
Tak, były bardzo fajne.
Biegałeś?
Tak, biegałem.
I nie było ciężko biegać?
No, trochę ciężko.
A skoczyłbyś ze spadochronu?
Tak, chętnie.
No tak. Przecież to bardzo proste, wejść na spadochron i z niego zeskoczyć.
Ale jak ktoś ma lęk wysokości, no to nie wiem.
Czyli chcecie takie lekcje we własnych szkołach, tak?
Tak!
A z jakiej szkoły jesteście?
Dziesiątki!
No to możecie tu mieć.
Z klasy czwartej B. Tak.
I tak wyglądają wasze lekcje, czy troszeczkę nudniejsze są?
No troszeczkę nudniejsze.
Ale warto trenować, warto sport uprawiać? Takie zajęcia to już stały repertuar?
Tak, klub MKS MOS Karkonosze jest bardzo zaangażowany w życie szkoły, w szkolenie młodzieży. Jak tutaj można było zauważyć, nie nastawia się tylko na grupę dziewcząt, ale ogólnie Aby rozkochać wszystkich w koszykówce.
Co chcecie pokazać też dzieciom? Bo to jest zapewne wasza część treningu, takie ćwiczenia, tak?
Tak, że koszykówka to nie jest tylko piłka sama w sobie, ale również ciężka praca nad motorycznością, czyli nad wszelkiego rodzaju skokami, szybkością biegową, a przede wszystkim, że to jest ciężka praca.
A jak oceniacie przygotowanie dzieci?
Dzieci przygotowane są, przychodzą do czwartej klasy, dzieci przygotowane są na poziomie podstawowym. My rozwijamy motoryczność w szerszym już stopniu, w większej ramach godzin. Przygotowanie klasy czwartej jest na dobrym, wysokim poziomie. I już w marcu ruszył nabór do klas sportowych o profilu piłki koszykowej chłopcy i dziewcząt w szkole podstawowej numer 10. Serdecznie wszystkich zapraszam. Mamy świetną bazę w postaci olbrzymiej hali sportowej, zapleczu sportowego oraz świetnej bazy dydaktycznej i edukacyjnej uczniów. Już w najbliższy czwartek, 3 kwietnia o godzinie 16:30 organizowane jest dla rodziców zebranie organizacyjne tutaj na hali sportowej. Do naszej szkoły zapisać się mogą dzieci również spoza rejonu, bo klasy sportowe nie są rejonowe.
3. Koszykówka jest super!